Cześć wszystkim. Wczoraj, jak wynika z mojej ostatniej relacji, byłem na grzybkach w Bornem Sulinowie. Pół godziny, prawie 2 kg kurek. No wysypało grzybów dużo po ostatnim deszczu. Super. Ale chcę Wam tutaj taką fajną historyjkę opowiedzieć. Przejdziemy się w jedno miejsce. Jesteśmy na żywo. A mianowicie w ogóle Borne Sulinowo jest owiane tajemnicą. Słuchajcie, to jest miasto, leśne miasteczko, które było zbudowane przez Trzecią Rzeszę, armię niemiecką. Stąd Trzecia Rzesza szykowała się do napaści na Polskę. No ale później po 1945 roku przejęła to Armia Radziecka i tutaj stacjonowała jednostka wojskowa Armii Radzieckiej, jedna z największych w Polsce. I co Wam chcę pokazać? Pokażę Wam dom oficera, w którym Hitler nawet imprezował, słuchajcie, z Ewą Braun. Jest to teraz miejsce, do którego bezpośrednio do środka nie wolno wchodzić, ludzie i tak łamią zasady, włażą tam. Ale do czego chcę nawiązać? Właśnie zbliżamy się do tego domu oficera. Legenda w Bornem Sulinowie już od wielu lat głosi, że jest tutaj podziemne miasto i właśnie tutaj w tym miejscu, nie będę tam bliżej podchodził, bo tam są ludzie, nie chcę im przeszkadzać. W tym miejscu właśnie tutaj, bezpośrednio przed domem oficera, były robione nawierty. Sprawdzane było, czy są podziemne tunele i co się okazało? Odwierty prawdopodobnie, bo nie do końca są sprecyzowane w tej kwestii informacje, prawdopodobnie są tutaj tunele podziemne, tylko wyobraźcie sobie, że po zrobieniu nawiertów nagle przyszła decyzja, że zakaz jakichkolwiek robienia odwiertów, zakaz jakichkolwiek tutaj prac odkrywkowych. Nie wiem, z czym to jest związane, dlaczego tak się stało, ale tajemnica została i czeka na swoich odkrywców. Zobaczcie, jakie potężna budowla. Był to dom oficera, tutaj się bawili Niemcy w czasie II wojny światowej, a później przejęli to Rosjanie. Oczywiście Polacy to po przejęciu w 1992 roku wszystko zdewastowali. Katastrofa totalna. Ktoś próbował to remontować, ale później to się spaliło. Cholera wie, co się stało. W każdym bądź razie zobaczcie, jak to wygląda. Będę starał się troszeczkę więcej takich materiałów Wam wysyłać, z tego względu, że Borne Sulinowo jest niesamowicie ciekawą miejscowością owianą wieloma tajemnicami. Także czekajcie na dalsze moje relacje.